Lubimy siadać przy oknie, gdy dzień już powoli gaśnie. Babcia tak pięknie czaruje i opowiada mi baśnie. Babcia wróżka, babcia wróżka, to cudowne mówię wam. Babcia wróżka, babcia wróżka, tak wspaniałą babcię mam.
Tak wiele mnie nauczyłaś, tak wiele uśmiechu mi dałaś. Na spacery ze mną chodziłaś, kiedy byłam jeszcze mała. Do snu nuciłaś piosenki, byłaś zawsze blisko mnie, więc podziękować ci, babciu, za to wszystko chcę.
Żyj nam w spokoju i uśmiechaj się, bo uśmiech jest najważniejszy i to, że kocham cię.
Żyj nam, babciu, lat ze dwieście, boś najlepsza w całym mieście. Gdy za bardzo rozrabiamy, pod twe skrzydła uciekamy. Ty nas zawsze wytłumaczysz, wszystkie błędy nam wybaczysz. Bądź więc zdrowa, uśmiechnięta, tego życzą wam wnuczęta.
Nasze życzenia zdrowia dotyczą, niech lata wasze tu się nie liczą. Niech babcia z dziadkiem nam nie choruje, ja was oboje tak potrzebuję.
Niech babcia i dziadziunio tak nam długo żyją, póki mucha i komar morza nie wypiją. A ty mucho, ty komarze, pijcie wodę powoli, niech babcia i dziadziunio nażyją się do woli.
Dziś na szkole piękny bal, bal wspaniały nas to bal. Bal dla dziadków i dla babci, pięknie zapraszamy was. To jest polka dla dziadusia i dla babci i dla wnusia. To poleczkę naszą zna, niech zatańczy tak jak ja. To jest polka dla dziadusia i dla babci i dla wnusia. To poleczkę naszą zna, niech zatańczy tak jak ja. Dziś do szkoły zapraszamy babcię, dziadka, tatę, mamę. Gdy tańczymy polkę wraz, bardzo miło płynie czas. To Polka dla dziadusia i dla babci i dziadusia, kto poleczkę naszą zna, niech zatańczy tak jak ja. To jest polka dla dziadusia i dla babci i dziadusia, kto poleczkę naszą zna, niech zatańczy tak jak ja.
Kolenda, kolenda, na
A kto stoi? Święty Józef.
Szanowni drodzy goście, i po tych wspaniałych życzeniach, wspaniałych uściskach, pocałunkach, wyraz, wyrazach wdzięczności, cóż więcej dodać? Dzieci chyba najwdzięczniej wyraziły to, co czują do swojej babci, do swojego dziadka. Życzymy jeszcze raz wszystkim babciom, wszystkim dziadkom i tym obecnym tutaj z nami, i tym, którzy zostali w domu, opiekując się może młodszymi wnusiami, aby żyli długo, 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 aż się im znudzi.
A przed nami wystąpiły dzieci, jeszcze raz przypomnę, w jasełka klasa pierwsza B, program słowno-muzyczny klasa pierwsza A, druga i trzecia połączone siły. Wybaczcie Państwo, że niektóre fragmenty może nie poszły tak, jakbyśmy chcieli, ale jest teraz okres chorobowy i kilka dzieci no, nie zgłosiło się na dzisiaj do szkoły i trzeba było tak szybko zastępczo organizować sobie program. Myślę jednak, że i tak było pięknie i miło. Bardzo dziękuję księdzu proboszczowi za obecność tu wśród nas, za uświetnienie tej corocznej uroczystości. Już zapraszamy na przyszły rok. Serdecznie dziękuję przedstawicielom Rady Rodziców, naszej, naszym władzom, wszystkim zebranym gościom szanownym, paniom, które pracowały z dziećmi nad przygotowaniem tego programu, pani Gieni Pławeckiej, wychowawcy klasy pierwszej B, pani Ani Maurer, która przygotowywała oprawę muzyczną, pani Basi Czech, panu Wiesławowi Walachowi, który czuwa nad stroną techniczną, pani Małgosi Sumara, która przygotowała klasę trzecią. Wszystkim serdecznie za wszystko dziękuję. Drodzy Państwo, jeżeli Bóg pozwoli, zdrowie, zapraszamy za rok. Będzie nam niezmiernie miło. Wiem, że jest tu ciężko wyjść na trzecie piętro, bo, no bo jest trochę schodów. Tym bardziej doceniamy ten trud, który żeście dla swoich wnucząt ponieśli. W tym momencie y, pomalutku będziemy opuszczać za chwileczkę aulę. Można swoje wnuki zabrać do domu, oczywiście jak się ubiorą ciepło, bo pada śnieg. No i cóż, jeszcze raz wszystkiego dobrego i zapraszamy za rok. Dziękuję bardzo.